Witam Cię bardzo serdecznie, mam na imię Kasia i w dzisiejszym kwadransie ze Złotym Naparstkiem pokażę coś, co sprawia bardzo duży kłopot wielu osobom, a szczególnie mamom małych dzieci, które szyją swoim dzieciaczkom jakieś fajne bodziaki, jakieś koszulki zapinane i chcą właśnie do tych koszulek przymocować takie malutkie metalowe napki. I często właśnie spotykam się z tym, że te osoby mają z tym problem, a ja postanowiłam w tym dziś pomóc. Ja dzisiaj będę używała taki specjalny zestaw. Taki zestaw, ja już go rozpoczęłam, więc teraz muszę trzymać, żeby mi się nie rozsypało. On ma tutaj takie malutkie elementy, które my w umiejętny sposób będziemy dzisiaj zakładać na jakąś próbkę, ale my możemy właśnie do jakichś koszulek dziecięcych to przyczepiać i potem zapinać. To wygląda po założeniu w ten sposób. Tutaj mam zrobioną już próbkę, czyli to jest tak jakby prawa strona naszego ubranka, natomiast to jest pod spodem. I tutaj mamy właśnie takie, taką napkę, że teraz możemy to sobie tak zapiąć. O, jest zapięte, a potem to rozpinamy. Ja pokażę, jak to zrobić prostym, domowym sposobem, bez posiadania jakiegoś specjalistycznego, jak ja to nazywam, specjalistycznej praski, jakiegoś wielkiego urządzenia. Właśnie wystarczy kupić taki, taki zestaw. On wygląda w ten sposób. On tutaj nie wiem, czy ma po polsku jakiś napis. Ja nie widzę tutaj napisu po polsku. Są tylko w innych językach, czyli także jakieś takie, nie wiem jak to, jak, nie wiem jak wy to nazywacie nawet, bo ja nie szyję takich rzeczy, ale pokażę właśnie, jak ja to robię. I to są takie właśnie napki, małe zestaw do domowego użytku i wystarczy, że będziemy mieli ten zestaw i młotek i już sobie poradzimy. Także zachęcam do oglądania i zróbmy to razem. To jest mój gotowy próbnik, który wykonałam, żeby upewnić się, czy wszystko działa. Tutaj działa wszystko bardzo dobrze, jest trwale tutaj przymocowane. Ja robiłam na podwójnej warstwie takiego ściągacza, dzianiny ściągaczowej. Tutaj mi się to rozciąga i nic mi się na razie nie wyrywa. I teraz tutaj pokażę z bliska ten zestaw od lewej strony. Tak przeważnie wygląda nasz, nasze opakowanie. Często widziałam takie, jak ktoś kupuje, rozrywa, wyjmuje i potem właśnie mamy problem z tego użyciem. A tymczasem na tym opakowaniu mamy bardzo dużo informacji i musimy nauczyć się te informacje odczytywać. Ja oczywiście pokażę te informacje, wytłumaczę wszystko krok po kroku, ale też uczmy się to odczytać. I teraz mamy tutaj taką właśnie informację, że ten zestaw możemy użyć z młotkiem Albo możemy ten zestaw użyć specjalnym takim właśnie urządzeniem, które nam to umożliwi. Ja na przykład powiedzmy, że nie mam takiego urządzenia, ale mam młotek w domu, więc już wiem, że mi to wystarczy. Tu mamy wskazane e, cztery części. Ja tutaj sobie za ręką zakryję i pokażę bliżej. Tu mamy wskazane cztery części, które się znajdują w opakowaniu. I tu widzimy dokładnie, że jest jedna część, która sąsiaduje z tą częścią i później druga część, która sąsiaduje z tą częścią. I też wyraźnie tu jest pokazane, jak one względem siebie będą y, zamocowane. Czyli to już dla nas ważna informacja, bo później będziemy musieli odszukać te części w tych pojemniczkach. I co jeszcze? Te urządzenie, taki plastik, on był włożony tutaj w środek, tak? On tutaj się znajdował i tutaj mieliśmy jeszcze w każdym z tych komór po jednym takim plastiku. Te komory mamy dwie. W jednej komorze mamy jakby części do wierzchu, czyli tam, gdzie widzimy te takie niebieskie, czyli od razu nam to sugeruje, że jak bierzemy to na ubranko, to to jest ta część ozdobna, czyli wierzch ubranka. I tutaj mamy właśnie tą część niebieską i taką część, i to jest ta strona, tak? To pokazuje nam tą komorę. Natomiast ta druga komora ma dwie kolejne części. Ma ten właśnie element z wystającym dzióbkiem i też taką obejmę z tymi ząbkami. Czyli to jest komora spodu, a to jest komora wierzchu. I już musimy właśnie tutaj sobie to jakby zapamiętać. Nawet jak nam się tutaj to pogubi, to my na tym obrazku dokładnie widzimy też. Musimy właśnie umieć nauczyć się to rozpoznawać. Mamy jeszcze dwa takie krążki plastikowe i one są też podpisane w jakiś sposób. Ale teraz przechodzimy na drugą stronę. Ja tutaj tak urwałam brzydko, tak jak zwykle wy urywacie, osoby początkujące. Tak specjalnie to urwałam, że my to urwałyśmy i często gdzieś to nam odpada i, i po prostu nie możemy tego potem odnaleźć albo odczytać. A tymczasem tutaj znów mamy kolejne ważne informacje. Tu nam pokazuje, jak mamy względem siebie to wszystko ustawiać, czyli jak wyglądają te dwie części. I tu jest napisane wierzchnie, tak? Tu nie jest w polskim języku, ale nawet ja tutaj jakoś odczytuję, że to jest wierzch. Czyli ja kompletuję sobie ten wierzch. Wierzch obejmuje ten niebieski element tutaj i taki element, który właśnie się znajdował w komplecie w tej komorze. I my się przyglądamy jemu, jak wygląda. I tu widać, że z jednej strony ma tu takie coś wypukły, taki rant, natomiast z drugiej strony tu jest takie wklęsłe. Tak? To jak sobie obejrzymy, to będziemy to widzieli. Ale ja wyraźnie widzę tutaj na tym zdjęciu, jak ja będę musiała je względem siebie układać. Czyli te ostre krawędzie, te ostre szczypce będą musiały łapać mi za tą wystającą część. Czyli to już mi też podpowiada.
Później mamy pokazane te dwie części i one są, zwróć uwagę, ponumerowane A i C. I my nie możemy ich sobie tak wymiennie stosować, tylko będziemy musieli tak tutaj patrzeć, jak to jest napisane. Te, ta, te A i C są takie wytłoczone, my to byśmy pod kątem musieli patrzeć, żeby to dostrzec, ale ja specjalnie napisałam jeszcze dodatkowo długopisem. Czyli jak będziemy pod światło przewracać ten plastik, to tam dostrzeżemy te A. I ja tutaj napisałam długopisem, że to jest A. Natomiast ten, jak będziemy patrzeć pod światło, tak sobie tutaj na, ten, na tą część, to gdzieś tam dostrzeżemy, że to jest literka C i ja ją tutaj też napisałam, żebyśmy łatwiej to rozpoznali. No i mamy teraz jeszcze tą część. Tutaj w tej części mamy takie dwa kółeczka, one się niczym od siebie nie różnią, bo dopiero po włożeniu tych końcówek one będą nam stanowiły różnicę, tak? Wtedy już nie będziemy mogły wkładać sobie gdziekolwiek, tylko właśnie w odpowiednie. I teraz powiedzmy, że zaczynamy od wierzchu. Skupiamy się na razie na tej górnej wierzchu i bierzemy, i tutaj nam jest też podpowiedziane, chociaż tu jest właśnie takie porwane, ja to wszystko omówię. Czyli pokazane jest, że bierzemy tą C, bierzemy C, wkładamy tutaj tym, tym właśnie takim odstającym elementem do środka. Tu jest taka dziurka, więc możemy to połączyć. I tutaj na dole mam C. I teraz jakbym patrzyła sobie na ten rysunek, co tutaj jest taki porwany, to mi pokazuje, że do tego C muszę włożyć ten element niebieski ozdobny z tymi właśnie kolcami. I on tutaj mi pasuje. Ja mogę sobie tutaj wcisnąć i jak ja go wcisnęłam, to on nawet mi się tutaj nie rusza, tak? Czyli nie wypada. Natomiast na górze też mam tutaj podpowiedź, wkładam końcówkę A. I tak samo ją wciskam tutaj w ten element i on jest tutaj zablokowany. I teraz ten, do tego elementu pasuje mi ten kawałeczek, który jest kompletem do tego niebieskiego. I też pokazuje mi on wyraźnie, jak ja mam go włożyć. Czy tym wypukłym rantem do środka, właśnie w tą stronę, czy tym wypukłym rantem w stronę tego niebieskiego kolca. I tutaj widzę, że tym takim wypukłym rantem, który tutaj odstaje, on będzie musiał się kierować w stronę tych kolców, więc w ten sposób wkładam, że widzę ten wypukły. To jest takie bardzo malutkie, więc mi tu wypada z rąk, ale też mogę to wcisnąć. Ja to wcisnęłam i teraz te moje elementy praktycznie są unieruchomione, one się trzymają. No i teraz jest czas, żeby właśnie zająć się już nabijaniem. Teraz biorę moje ubranko i teraz patrzę, która część jest wierzchem. Powiedzmy, że to jest moja, mój wierzch ubranka A tutaj jest lewa strona, czyli to będzie od strony ciała, a to będzie tak widać, powiedzmy, że to jest na ramieniu jakieś zapięcie. Tą moją prawą stronę kładę prawą stroną do tego miejsca, czyli prawa do tego kółeczka, tak? Bo teraz chcę, że jak ja to potem nabiję, to te kółeczko znajdzie się po nabiciu na prawej stronie. To jest moja prawa strona, czyli prawą stroną jakby do dołu układam. Oczywiście muszę mieć tutaj zaznaczone miejsce, gdzie chcę to wbić, tak? Czy to jakąś kropeczkę sobie zaznaczyłam, czy krzyżyk. No gdzieś tutaj wiem, że ma być w tym miejscu i tym zaznaczonym miejscem kieruję praktycznie na środek tego. I teraz moim zadaniem jest tak tutaj umiejscowić, pomóc sobie, żebym ja na razie zobaczyła, że te wszystkie te ostre elementy dają radę przebić mi się przez ten mój materiał, tak? Bo jak tutaj będzie pięć warstw tego, to ja podejrzewam, że grubość tych, tych kol-, kolców, no nie da rady mi się nawet tutaj wydostać, ale widzę, że jak są dwa, jakby podwójna warstwa, to ja jestem w stanie tak tutaj sobie troszeczkę tu przebić, tak już wstępnie jakby, zwróć uwagę, co ja robię, tak? Czyli już tak wstępnie sobie tutaj je próbuję tak wcisnąć, żeby one mi się pojawiły na prawej stronie, te kolce. Oczywiście one mi z powrotem tu się wpadają, ale ja widzę, że jestem w stanie w tej grubości je tutaj chociaż zobaczyć, tak? Staram się trochę tak tutaj je wgnieść, żeby już tu umocować wstępnie ten materiał w tym miejscu. I teraz wystarczy, już ja to mam wszystko ładnie umocowane, że ja przykryję tym elementem tutaj to i tak po prostu trochę przycisnę. I teraz ten mój materiał znajduje się pomiędzy, jeśli dobrze tu wszystko włożyłam i jeśli moja warstwa nie jest za gruba, jeśli moje kolce są w stanie przebić tą warstwę, żeby potem jakoś tam chwycić ten element dodatkowy, no to wszystko mi się uda. Natomiast jeśli ta warstwa będzie tak gruba, że ona będzie znacznie grubsza niż moje kolce, no to raczej tutaj się nie da tego zrobić. Trzeba wtedy szukać no, bardziej masywnych tych y, części. No i teraz jak ja trzymam w ten sposób, to biorę młotek. Biorę młotek. Młotek musi być no tutaj dość ciężki, ale musimy chronić ręce. Jeśli boisz się, że te ręce ci w jakiś sposób tutaj możesz uszkodzić, to możesz spróbować w ten sposób chwycić. No jakoś musimy tutaj uważać. Ja zawsze mam obawę, jak tutaj stukam, czyli nie trzymam ręką w ten sposób, raczej staram się trzymać tak, ale musi to dociskać. I teraz tym młotkiem muszę z kilka razy solidnie tutaj uderzyć, czyli ja teraz postaram się uderzyć z trzy cztery razy solidnie w te miejsce. Szykuję się.
O, aż mi wyrwało z ręki, ale już chyba kilka razy tu stuknęłam. No i teraz próbuję to wyjąć i po wyjęciu już to moje oczko jest nabite. Ja oglądam, widzę dookoła, że bardzo solidnie mi się to zacisnęło. Naprawdę, bardzo dobrze mi się to zacisnęło. Solidnie to przytrzymałam, bardzo dobrze się umocowało. Czyli to jest moja prawa strona, wierzch jest zrobiony. No i teraz oczywiście biorę drugą stronę. Oczywiście może to być drugi jakiś element, ale powiedzmy, że ja to zrobię na drugiej stronie. Teraz będzie tak zwany spód. Może żeby nie mylić tego, to ja wezmę oddzielną szmatkę, czyli to jakaś druga strona bodziaka, spód, czy jakaś warstwa ta druga, tak? Teraz przystępujemy do właśnie robienia tego spodu. I znów idziemy tutaj i patrzymy. Potrzebujemy taki element z takim dzióbkiem odstającym i potrzebujemy znów taki element, który jest, ma te kolce. Tym razem na spodzie jest to metalowe właśnie, nie ma koloru, więc łatwo odróżnimy, że to jest spodnia. I znów widzimy, że potrzebujemy końcówkę A i końcówkę C. Żeby się upewnić, która to jest A, która to jest C, to ja je zdejmę, bo ja je mam napisane po, po tej stronie. Więc od razu sobie układam. C wkładam na dół, czyli tutaj, bo na te C będę kładła te ostre kolce. Czyli możecie sobie jakoś tutaj tak wyraźnie to oznaczyć. I znów wciskam je, żeby one tutaj mi się trzymały. Zobaczę, czy ja dam radę tu jakoś je e, umocować, żeby były... O, te już chyba mi się tutaj tak nie, za bardzo nie, nie wchodzą jak tamte, ale powiedzmy kładę te kolce. E, I teraz biorę tą końcówkę i też patrzę tutaj, jak ona jest zamocowana. Tutaj wszystko jest pokazane. Tym dzióbkiem odstającym o tym wkładam, ale najpierw oczywiście tą końcówkę muszę włożyć. Końcówkę A wkładam tutaj. O, no to mi wyskoczyło. To sobie jeszcze raz tutaj ułożę. No to jest ta, tak malutkie elementy, że, musi, że będzie nam to wypadać z rąk. I teraz właśnie tym odstającym dzióbkiem wciskam tam do środka, do tego, do tej dziurki. Tu jest właśnie taka dziurka, o, tam w środku. Ja tym, tą, tą zapinką, tym dzióbkiem wciskam tam. I też od razu to zostaje umocowane, tak, na stałe. Teraz ja ruszam, mi się to nie wywala, ale to troszeczkę mi wypada, więc staram się tym nie poruszać. No i teraz biorę tą warstwę i oczywiście teraz muszę sobie zaplanować, jeśli to jest wierzch mojego bodziaka, tak, i będę to w ten sposób zapinać, no to muszę zobaczyć, że teraz ta warstwa, do której ja tutaj będę dokładać, czyli o, w tym wypadku ta warstwa, to jest moja warstwa, która musi mieć ten dzióbek, tak? Czyli o tutaj, na tej warstwie, bo musisz sobie to wyobrazić, żeby się nie pomylić. Jak ja będę tak zapinać, to tu musi być dzióbek, a ten dzióbek jest tutaj. Czyli tym razem muszę tą warstwą moją właściwą, do której będę przypinać, mieć do góry, bo wtedy o ten dzióbek tutaj będzie przymocowany. Czyli tak jakby całkowity spód tego mojego jakiegoś bodziaka czy bluzeczki ma być pod spodem. I oczywiście znów nakładamy, znów wstępnie staram się tak zrobić, żeby te pomóc tym szpilkom przebić się przez te warstwy, żeby tak chociaż trochę one już się tutaj zaczęły pojawiać. One potem oczywiście mi troszeczkę uciekają, ale już ja widzę, że dam radę to zrobić. Zakładam znów solidnie, trzymam i to samo robię. Czyli przygotowuję się, oczywiście chronię ręce w jakiś sposób i kilka razy uderzam w te miejsce. Jak już to zrobiłam, to teraz oczywiście tutaj muszę to troszeczkę wyrwać, bo teraz patrzę, że wszystko jest ładnie. Oglądam, patrzę, czy to jest solidnie zrobione. I powiem szczerze, jeśli ja uderzam młotkiem, dobrze to uderzę kilkakrotnie, to wydaje mi się, ja mam takie wrażenie, że to bardzo dobrze się mocuje. Nie wiem, jak się robi praską, bo praska, mam wrażenie, że ona trochę mniej dociśnie, no bo jednak praska to musimy tutaj ścisnąć, nie wiem, jaka jest jej budowa, jaka jest jej jakość, ale młotek naprawdę solidnie to miażdży <laughs> i, i ładnie to tak jakby zapina. No i teraz patrzymy, jeśli to było nasze jakieś ramię albo jakiś bodziak, to tutaj mamy właśnie w ten sposób, tak? I teraz możemy zapiąć, tak? I potem sobie to odpinamy. I zwróć uwagę, że w tych właśnie rzepkach, takich w tych <laughs> zapineczkach, my nie mamy konieczności podkładania żadnej flizeliny tutaj. My, to jest elastyczne, to się trzyma, ale inna jest budowa tych takich zapinek niż oczek, bo w oczkach my tutaj mamy tendencję do wycinania i wtedy nam się to rozciąga i wychodzi. Natomiast tutaj trzymają te ząbki, jeśli one tą dzianinę dobrze chwycą, tak się tutaj właśnie zahaczą o te metalowe części, na których one się zmiażdżyły, to nie ma szansy, żeby to się wyrwało. Ja uważam, że sposób z młotkiem jest bardzo skuteczny. Jeśli masz ochotę, a robisz rzadko takie rzeczy, tylko od czasu do czasu, to na pewno taki zestaw będzie Ci taki przydatny i skuteczny. Ale właśnie pod warunkiem, że będziesz umiała zobaczyć wszystkie te informacje, czyli która końcówka z którą sąsiaduje, tutaj, żeby Ci się nie pomieszały te właśnie miejsca, że one są razem zgrupowane.
Dodatkowo, żebyś w odpowiednie końcówki je umieszczała, czyli tutaj A i widzimy, co wkładamy do A, C, co wkładamy do C. I od razu właśnie ostrzeżenie dla Ciebie, że jeśli przyjdzie Ci taki zestaw, bo on tak to dość trudno tutaj mi się otwierał, ja tak trochę pochopnie to zrobiłam, to żebyś nie robiła tego wyrywania takiego, że otwieram, że wszystko jest podarte, a jeśli uważasz, że może Ci się to przydać, to przed otwarciem zrób najlepiej komórką zdjęcie z bliska całej tej tutaj instrukcji i gdzieś sobie zachowaj albo wydrukuj. I wtedy będziesz miała pod ręką instrukcję z filmem moim, dodatkowo z tym, z, właśnie z tymi elementami, właśnie, że właśnie zwrócić uwagę na A, na C i tutaj dokładnie przyjrzyj się, który wchodzi do A, który do C, że kładziemy w którą stronę i tu jest też materiał pokazany, że kładziemy, to wszystko jest tutaj krok po kroku podane. No i myślę, że takie <laughs> napki, rzepki są bardzo wdzięczne i możemy je stosować w wielu naszych projektach krawieckich. Mam nadzieję, że dzisiejsza moja lekcja o nabijaniu takich małych napek do zapinania pomoże wielu kobietom, bo to szczególnie kobiety zajmują się szyciem i właśnie robieniem takich rzeczy. Mam nadzieję, że pomogłam. Jeśli komuś pomogłam, to dajcie znać w komentarzu, napiszcie, czy rozjaśniło się Wam to wszystko, czy teraz będziecie już robić właśnie tak jakby z głową, krok po kroku i solidnie. Dajcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mego kanału, dołączcie do moich subskrybentów, bo co tydzień są fajne tematy krawieckie, na pewno skorzystacie. Zapraszam Was na kolejny czwartek, a tymczasem żegnam się z Wami. Cześć!